W domach innych, biegają innym tempem. Harry i Toto. Przeciwieństwa się przyciągają.
Ze mnie szybki biegacz jest.
Ja wolę spacerować.
Harry i Toto.
Zając i żółw.
Nie ma takich innych dwóch. Już czas na śniadanie w przeciwnościach. Nie ma nic gorszego niż zacząć dzień z pustym brzuszkiem. Dlatego wszyscy napełniają brzuszki podczas śniadania.
Cześć, Carmen!
Dziękujemy za śniadanie.
Przed pójściem do pracy. To Żaneta układa towar na pustych półkach.
4, 5, raz, 2, 3, 4, 5.
Gotowa na nowy dzień.
5, raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5.
Oto koń Konstanty, gotowy do wybierania listów.
Ojej, ta skrzynka jest pełna. Wygląda na to, że czeka mnie bardzo pracowity dzień. O, dobrze, że zjadłem duże śniadanie.
W międzyczasie Stefan napełnia wóz strażacki.
O.
O, jaki on sprytny.
O, wydawało mi się, że go napełniłem, a on znowu jest pusty.
I to jest podpowiedź, ponieważ dzisiejsze przeciwności to puste i pełne. Żółw Toto też właśnie skończył jeść śniadanie.
O, mniam, mniam, ale się najadłem. Ua! Ach. Halo, kto mówi?
Toto, tu Harry, masz ochotę przyjść do mnie na obiad?
No cóż, to miłe, Harry, ale jest za wcześnie. Mam jeszcze pełny brzuszek po śniadaniu.
No tak, ale ty wolno chodzisz. Zanim tutaj dotrzesz, twój brzuszek będzie pusty.
Och, masz rację, Harry. Do zobaczenia później.
Ciekawe, co Harry przygotuje na obiad dla Toto.
Gdzie ja położyłem książkę kucharską?
Harry zawsze tak bardzo się śpieszy, że nigdy nie ma czasu posprzątać. Dlatego w szafkach ma mnóstwo różnych rupieci.
Nie, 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 to nie to. O, zapomniałem, że mam coś takiego.
Myślę, że zanim Harry znajdzie książkę kucharską, będzie musiał całkiem opróżnić szafkę. Raz, dwa, trzy. Przeciwieństwo znajdź i ty. Puste i pełne. Pełne i puste. Jedna jest pełna, aż po sam brzeg, w drugiej pusta i nawet kropli nie ma na dnie. Butelka jest pusta czy pełna? Pusta. Zwycięstwo! To jest właśnie przeciwieństwo.
Toto jest bardzo ciekawy, co gotuje Harry.
Cześć, Harry. Przyniosłem to, żeby podziękować za obiad. Uważaj, jest pełny.
Ale super, dzięki, Toto. Już lepiej, czas na obiad.
A więc, <laughs> co w menu?
Jeszcze nie wiem. Przez cały ranek szukałem książki kucharskiej. Ale jestem pewien, że mam coś w lodówce. O! O! Całkiem pusto.
Ojej, w lodówce Harry'ego jest pusto. Nie ma ani liści mlecza, ani koniczyny, żadnych ziół, sałaty, czy w ogóle czegokolwiek.
Poczekaj, jest kubeczek jogurtu! Hurra! O! Też jest pusty.
I jak teraz Harry i Toto napełnią brzuszki?
Harry, potrzebna nam lista.
Ale listy nie da się zjeść, Toto.
Och, Harry, lista zakupów.
O!
Teraz wasza kolej. Harry i Toto muszą kupić jedzenie na obiad. Kogo z mieszkańców przeciwności powinni odwiedzić? Żyrafę Żanetę? Słonia Stefana? Czy może konia Konstantego? Kto prowadzi sklep w przeciwnościach? Wiecie już? Tak, to żyrafa Żaneta.
Sklepu właścicielka Żaneta.
Witam.
Na każdym piętrze coś innego ma.
Papier, pióro, cokolwiek potrzebujesz.
Żaneta pomoże.
Sprzeda, zapakuje.
Uwielbia apaszki, inne fatałaszki, ostatni mody krzyk. U niej znajdziesz mig.
Dla zebry paseczki, a może kropeczki.
W sklepie u Żanety wszystko znajdziesz to.
Kiedy idzie się na zakupy, lista jest bardzo przydatna.
No dobrze, kup wszystko z twojej listy.
A ty kup wszystko z twojej listy.
Jupi!
Szczególnie jeżeli się bardzo śpieszysz.
Cześć, Żaneto. Możesz to napełnić oliwkami, proszę.
Oczywiście, Toto.
O, Harry, ostrożnie! Wow!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 100!
Harry robi zakupy najszybciej w całych przeciwnościach.
Twój koszyk jest pełny. Nie wydaje mi się, żeby wszystko to było na liście.
<laughs> No nie! <laughs>
O, witaj ponownie.
Harry zaprosił mnie do siebie na obiad.
No cóż, jedzenie wygląda smakowicie. Właściwie to niektóre z moich ulubionych smakołyków.
O, to będzie najlepszy obiad na świecie.
Pomóc wam to zapakować?
Poradzimy sobie sami.
Pomóc wam to zjeść?
Nie, poradzimy sobie sami.
Harry, uważaj, torba może się przerwać, jeżeli będzie zbyt pełna.
Toto, wprowadź tu swój kod PIN.
Dobrze, dzięki, Żaneto. Cześć, Żaneto.
Mam nadzieję, że obiad będzie wam smakował. Bon appétit!
Cześć, Żaneto.
Harry już nie może doczekać się obiadu. Prawie zapomniał o swoim gościu.
Chodź, powolniaku.
O, jestem taki głodny.
Daj mi tę torbę.
Och, są bardzo lekkie. Myślałem, że będą ciężkie. Poczekaj, są puste! Jedzenie zniknęło!
Co takiego? Jesteś pewien? O, masz rację. Są puste. Ojej, i co teraz zrobimy?
O, czy ja kiedykolwiek zjem obiad? O!
Halo? Halo? Zobaczcie, co znalazłam.
Niemądry Harry nie zauważył, że jego torba jest pusta.
O, ha!
Hej, nasze zakupy!
To bardzo miłe.
Miałam właśnie przerwę obiadową.
Żaneto, uratowałaś nas. Och, dzięki tobie nasze brzuszki nie będą puste.
To część mojej O, przepraszam.
O, Żaneto, wygląda na to, że ty też masz pusto w brzuszku.
Tak, jestem głodna. Jeszcze nie jadłam obiadu.
O, to może masz ochotę zjeść z nami?
<laughs> O, Harry, myślałam, że nigdy nie zapytasz.
O,
Raz, dwa, trzy. Przeciwieństwo znajdź i ty. Puste i pełne, pełne i puste. Jedna jest pełna aż po sam brzeg, w drugiej pusto i nawet kropli nie ma na dnie. Szklanka jest pusta czy pełna? Pełna. Zwycięstwo. To jest właśnie przeciwieństwo.
Dziękuję za przepyszny obiad.
<laughs> Cześć, Żaneto.
To był smaczny obiad, nawet jeżeli trochę spóźniony.
A może zakończylibyśmy koktajlem?
O, tak, Harry. Poproszę koktajl sałatowy.
O! Lodówka znowu jest pusta.
Faktycznie, za to mój brzuszek jest naprawdę pełny. Przepraszam.
No właśnie, Toto. Przepraszam.
Szybko! <laughs>
Wolno.
O! Raz, dwa, trzy, cztery.
Au. A przeciwieństw szukasz ty?
Czy stoisz? Przepraszam, siedzisz.
O, przeciwieństwa wyśledzisz.
Znaleźliście dzisiejsze przeciwieństwa? Harry mówił puste, a Toto mówił pełne.
Pusta!
Pełna.
Teraz jest pusty!
O.
O!